Przerywa cię.
No ciebie też.
Weź ilu ludzi, ile chcesz, wybierz kurwa teren, na jaki mam przyjechać, przyjadę, złożę ci ofertę nie do odrzucenia.
Powiem ci tak, tego twojego kurwa kolegę śmiecia Areusa to ja dzisiaj zakopuję. Rozumiesz to?
To nie jest mój kolega. Nie mam czasu teraz.
No jak nie jest twój kolega, kurwa.
Nie za bardzo mam.
Złapię go kurwę, słuchaj, złapię tą kurwę, wyciągnę mu jego mechaniczne ramię, a potem wsadzę mu je w dupę, a następnie je wyjmę, włożę, wyjmę, włożę, wyjmę, włożę, wyjmę, włożę, wyjmę, włożę, a jak już będzie cała ujebana gównem, to mu ją kurwa wsadzę do ryja i każę ssać, kurwa, rozumiesz to?
No. Nie interesują mnie twoje zapędy seksualne, on nie jest moim kolegą, kolegą byłeś kiedyś moim ty, dopóki nie wycelowałeś do mnie broni palnej. Nie chce mi się teraz o tym pierdolić, to nie jest na to odpowiednia chwila. Weź ludzi ilu chcesz, wyznacz teren, przyjadę, złożę ci pewną ofertę i tyle. Czekam na GPS-a.
Mhm.